Witam. W dzisiejszym materiale przybliżymy sobie podstawowe narzędzia programu AiHouse, które służą do rysowania pomieszczeń. Po lewej stronie ekranu posiadamy wszystkie narzędzia służące do budowania pomieszczeń oraz ich edycji. Program umożliwia nam kilka opcji rozpoczęcia naszego projektu. Chcąc zacząć rysować ścianę, wybieramy lewym przyciskiem myszki ścianę prostą. Następnie przy pomocy lewego przycisku myszki na naszym polu roboczym wybieramy jej długość i zatwierdzamy ponownie lewym przyciskiem myszki. Ściana jest skontynuowana i możemy w ten sposób zamknąć sobie pomieszczenie. Jeżeli nie chcemy kontynuować naszego pomieszczenia, wciskamy prawy przycisk myszki oraz przycisk Escape w celu wyjścia z narzędzia. Program pozwala na tworzenie również ścian, które nie mają kąta 90 stopni. Wybieramy ponownie ścianę prostą oraz odznaczamy ortogonalne. W tym momencie możemy narysować ścianę o dowolnym kącie. Jeżeli chcemy, aby ten kąt był widoczny, wciskamy po prawej stronie ekranu Pokaż kąt. I w tym momencie program pokazuje kąt naszego pomieszczenia. Wychodzimy przy pomocy prawego przycisku myszki oraz Escape. Kolejne narzędzie służy do rysowania łuków na ścianach. Wybieramy sobie ścianę i tworzymy nasz łuk. Możemy od razu wpisać jego wartość, jako na przykład 1200 i zatwierdzamy przy pomocy przycisku Enter. Chcąc połączyć nasze pomieszczenie, wciskamy konkretną ścianę i wybieramy narzędzie podział. W tym miejscu oraz w tym miejscu. Wychodzimy z narzędzia prawym przyciskiem myszki i w tym momencie możemy usunąć ten kawałeczek ściany przy pomocy narzędzia usuń lub przy pomocy przycisku Delete. I widzimy, że stworzyło nam się pomieszczenie, które możemy dowolnie jeszcze wyedytować. Kolejne narzędzie służy do rysowania prostokątnych pokoi. Przy pomocy lewego przycisku myszki, podobnie jak w przypadku prostych ścian, zatwierdzamy nasz pokój. Wychodzimy przy pomocy prawego przycisku myszki. Każdą z tych ścian możemy dowolnie edytować. Wybieramy konkretną, interesującą nas ścianę, którą chcemy przesunąć i dowolnie ją przesuwamy. Możemy powiększyć pomieszczenie przy pomocy konkretnych wymiarów. Na przykład możemy wpisać 7000 mm. W całym projekcie wszystkie wymiary są podane zawsze w milimetrach.
Następnie, aby ułatwić sobie pracę, możemy nazwać nasze pomieszczenia. Klikamy na słowo bez nazwy i wybieramy jego nazwę. Jeżeli chcemy, żeby to była kuchnia, górna część menu jest niezmienna dla każdej zakładki narzędziowej. Posiadamy tutaj funkcję otwierania naszych poprzednich projektów, zapisu naszego projektu, cofnij, ponów, opcję czyszczenia naszego pomieszczenia. Możemy wyczyścić cały dom, pojedynczy pokój, możemy usunąć wszystkie meble, wszystkie wykończenia oraz wszystkie niestandardowe materiały. Kolejnym narzędziem jest inteligentny układ, do którego przejdziemy w następnym materiale. Możemy sobie włączyć lub wyłączyć wyświetlanie elementów, które nas interesują. Następnie mamy nasze uniwersalne narzędzia, takie jak miarka, wskaźnik, edytor panoramy czy narzędzie służące do próbkowania. Są nasze rysunki, są rysunki w formie CAD, listy zakupowe naszego projektu oraz narzędzie służące do renderowania i galeria. Następnie po prawej stronie ekranu zawsze wyświetlają nam się dokładne parametry każdego wybranego przez nas elementu. W górnej prawej części ekranu mamy naszą mapkę i możemy w tym momencie zaznaczyć oraz wyświetlić pojedyncze pomieszczenie, które nas interesuje lub cały nasz projekt. AiHouse pozwala na dowolne przechodzenie między widokami. Widok 2D, widok 3D całego naszego projektu oraz widok poszczególnych pomieszczeń. Widzimy na mapce, gdzie dokładnie znajdujemy się, w którym pokoju i w jakim widoku. Czym się różni widok 3D między widokiem pokoju? W widoku 3D pracujemy ogółem na całym projekcie, na całym mieszkaniu oraz obracamy nim globalnie, natomiast widok pokoju służy do projektowania konkretnego pokoju w układzie lokalnym. Wróćmy do naszego planu 2D. Chcąc usunąć nasze pomieszczenie, wystarczy wybrać podłogę i wybrać przycisk Usuń. Kolejnym sposobem na modelowanie całego pomieszczenia jest moduł Free Modeling. Przy pomocy tego narzędzia możemy stworzyć nasze pomieszczenie od pierwszej kreski. Jest to bardzo popularna metoda modelowania wśród architektów, którzy są już przyzwyczajeni do tworzenia rysunków oraz później ich wyciągania. Mamy tutaj narzędzie służące do rysowania poszczególnych linii oraz do wyciągania ich. Możemy także tworzyć offsety, które również możemy tworzyć zarówno elementy regularne, jak i elementy nieregularne, które możemy oczywiście dowolnie edytować. W module Free Modeling posiadamy już gotową bibliotekę, którą możemy używać w naszym projekcie. Są tutaj zarówno gotowe budynki, elementy otoczenia, elementy wykończeniowe, Oraz naszą bibliotekę, w której możemy umieścić wszystkie zaimportowane przez nas modele. Możemy również zaimportować pliki w rozszerzeniu SKP. Jeżeli chcemy usunąć cały nasz rysunek, przy pomocy wciśniętego kontrola zaznaczamy po skosie i przy pomocy przycisku Delete usuwamy. W tym momencie możemy wrócić sobie do naszego rysunku. Możemy również zaimportować rysunek CAD, który uprzednio przygotowaliśmy w innym programie, lub rysunek na bazie JPG. Wybieramy import planu CAD i wybieramy nasz rysunek, który przygotowaliśmy. Klikamy Otwórz i w tym momencie program otworzył oraz sczytał wszystkie wymiary, które przygotowaliśmy uprzednio w programie CAD. Postawił ściany oraz dołączył drzwi. Jeżeli chcemy wyłączyć nasz rysunek CAD, który znajduje się pod spodem, wybieramy wyświetlanie, plan podłogi i wyłączamy pokazywanie planu podłogi. I w tym momencie możemy zaczynać nasz rysunek. Natomiast jak zaimportować plan podłogi w formacie JPG? Otwórzmy sobie teraz nowy projekt. Aby zaimportować plan podłogi z rysunku JPG, klikamy ponownie import planu CAD, wybieramy nasz plan, wycinamy to, co chcemy zaimportować z naszego planu i możemy wybrać inteligentne rozpoznawanie lub rysowanie ręczne. Inteligentne rozpoznawanie rozpoznaje wszystkie ściany, okna oraz wstawia niezbędne elementy. Wybieramy inteligentne rozpoznawanie. Bardzo ważne jest, aby w tym momencie ustalić prawidłową skalę. Mamy miarkę i przy pomocy tej miarki możemy ustalić sobie skalę. Na rysunku mamy podane wymiary w milimetrach, dlatego wystarczy tak naprawdę teraz, że ustawimy dokładnie tak samo miarkę i zatwierdzimy wymiar 3800 i wciskamy OK. W tym momencie program prawidłowo rozpoznał nasz rysunek. Przejdźmy sobie do widoku 3D. Widzimy, że wstawił automatycznie drzwi, okna, ściany. Potem, jak w przypadku planu CAD, możemy wyłączyć wyświetlanie naszego planu podłogi i zacząć projektować. W kolejnym materiale zaprezentuję, jak w prosty sposób wstawiać drzwi, okna oraz wszystkie niezbędne kolumny, podpory czy belki.